Dzisiaj pokażemy, jak wykonać ładną, prostą i tanią maskę karnawałową. Do jej wykonania będziemy potrzebowali kolorowy papier techniczny, taśmy klejącej, ołówka, wyciorów z fajki, kleju, nożyczek, noża introligatorskiego oraz wzorów maski, pióropusza i okularów, które wyświetlą się na ekranie. Aby ozdobić naszą maskę, możemy użyć czego tylko chcemy. W naszym przypadku będzie to dziurkacz do papieru. Na początku odrysujemy na kolorowym papierze technicznym szablon okularów. Następnie należy je wyciąć. Ozdabiamy dowolnie. W naszym przypadku użyjemy dziurkacza, którym wytniemy dziurki w okularach, a w późniejszym czasie przykleimy powstałe w ten sposób kółeczka do maski. Kolejnym krokiem jest wycięcie reszty wzorów. Mniejszą formę należy przykleić do okularów tak, jak pokazano na ekranie. Później przyklejamy okulary razem z pióropuszem tak, aby okulary zakrywały fragment przyklejonej do nich formy i tak, aby wpasować okulary w policzki największego wzoru. Następnie za pomocą noża introligatorskiego wycinamy dziury na oczy. Po wykonaniu tej czynności możemy dokończyć ozdabianie. Na koniec przy pomocy taśmy klejącej należy przymocować wyciorki do okularów tak, aby stworzyły one załuszniki naszej maski. I to wszystko! Nasza maska jest już gotowa. Mamy nadzieję, że nasze wideo się podobało i że dzięki niemu będziecie w stanie stworzyć swoją własną unikatową maskę.